I stało się, w końcu nadeszła ta chwila. Chwila, na którą wyczekiwałam cały rok. Hej wszystkim, witam was przeserdecznie w kolejnym odcineczku ze Star Stable. Dzisiaj mamy kolejną środę, a właściwie to czwartek, ale pominimy to. I dzisiaj idzie zatem kolejna środowa aktualizacja. Jak pewnie wiecie, bo widzicie, że śnieżek pruszy, to została dodana wioska świąteczna i zaraz pójdziemy sobie ją obczaić. Powiem wam, że naprawdę cieszę się, że to dodali, chociaż z tego, co widziałam ze zdjęć, no to jednak trochę ją zmienili. Niestety, ale cóż. E, trzeba będzie się przyzwyczajać. Dobra, tutaj nam się jakiś elfik pojawił. E, zobaczymy, co to jest. Sen o lecje, okej. Ej, zima, ten cały mróz przeszkadza mi w wykonywaniu zadań. Nie wiem, czemu ktokolwiek miałby ją lubić. A jeśli tak uważasz, to mogę przywrócić lato. Nie, ja wolę zimę. <laughs> Nie, ja wolę zimę, kocham zimę, więc nie. Dobra, to lecimy sobie zobaczyć tą wioskę, tylko czy tutaj są sanie, bo one powinny być gdzieś, ale chyba nie tu. Jejku, jestem taka podekscytowana tą wioską, nie mogę się tak strasznie, strasznie, strasznie doczekać. Naprawdę, <laughs> dajcie znać, czy wy też, też czekaliście na to. Czekałam naprawdę długo. Ja już tak po prostu w tych teraz, w tych czasach, że po prostu jak tutaj już to się zbliżało, jak tylko zobaczyłam spoiler tego, że to będzie zaraz, no to ja już muszę to mieć. Muszę tą wioskę, tak uwielbiam tą wioskę, że naprawdę. I w ogóle święta w S S O też są spoko. Dobrze. Chcesz jechać do zimowej wioski? No to wskakuj, zaraz ruszamy. Oczywiście, że chcę. Pragnę tego. Podobno są jakieś tam aktywności, można w, w jakiejś kawiarni być i tak jak rok temu prezenty dają. Więc te prezenty są naprawdę spoko, nie pogardzę. Ojejku. Dobra, na pierwszy rzut oka widać, że się trochę to zmieniło. Wydaje mi się, że nie było tych głazów takich tych. <laughs> Więc trochę jest inaczej. Tego tutaj na pewno nie było. A tak patrząc na wioskę od góry, to zaraz sobie zobaczymy, czy coś się zmieniło. Położenie choinki się zmieniło na pewno. Choinka była gdzieś tutaj. A tak, tam jest chyba ten domek Mikołaja. On też chyba się wizualnie trochę zmienił, chyba że mi się coś wydaje. Ale tak to ta choinka, no kurczę, ona stała na środku. O, tutaj stała, tutaj, tutaj, o, tutaj. <laughs> Nie wiem, czy widzicie tą myszkę. Bo tak trochę się wtapia w śnieg i w sumie sama jej nie widzę prawie. Ale fajna jest ta wioska, bardzo się cieszę, tylko ja, no po prostu No tak trochę smutno, że ją zmienili, bo ja byłam strasznie przywiązana do tamtej wioski. Jejku, mikrofon mi się psuje. <laughs> Do tamtej wioski, co była rok temu. I dwa lata temu i tak dalej. I tutaj mamy też chyba drogę asfaltową. Taką pokrytą śniegiem niby, a jednak nie. No ale spoko to wygląda. Nie jest źle, nie jest źle, jest naprawdę fajnie. Zimowa wioska jest pełna niesamowitych aktywności, a każdego tygodnia pojawiają się nowe. Wróć do mnie, gdy zechcesz się dowiedzieć, co się tutaj dzieje. W każdej chwili mogę Ci opisać wszystko, co ma miejsce w wiosce, udanej zabawy. E, opis głównych aktywności dostępnych w wiosce. Ciesz się zimową wioską, jest tutaj mnóstwo rzeczy do zobaczenia. Okej, dobra. Tu chyba nie mamy żadnych zadań, szkoda, mogliby coś tam dodać, bo tam były... O tutaj gdzieś na tym lodowisku, tam po boku było coś właśnie takiego, że jakieś, jakieś wyścigi były, jakieś zbieranie jakichś rozrzuconych prezentów, czy coś. Coś w tym stylu. No szkoda, że to wszystko usunęli, bo wyścigi też były spoko, ale nie jestem pewna, czy rok temu właśnie wyścigi nie doszły później, że najpierw wioska, potem wyścigi. Ale nie jestem pewna. Mogło tak być, a mogły, mogły te wyścigi naraz dojść razem z wioską. Ale miejmy nadzieję, że wyścigi zostaną przywrócone. Dobrze, kochani, więc czas na najlepszy zjazd ślizg roku. Zapraszam, obserwujcie. Moja ulubiona czynność w tej wiosce, dosłownie moja ulubiona. <laughs> Uwielbiam to robić. Te ślizgi są, a, takie kochane. Dobra, zobaczymy sobie tutaj generalnie, zaraz do środka wejdziemy, tam jakieś domy dodali. Oni tak to wszystko teraz unowocześniają, to wszystko. Tutaj też było fajnie, to było takie, to był lód. To tutaj były takie drabinki zepsute jakieś, o tutaj obok. A teraz nic nie ma. No okej. W sensie trochę szkoda, bo ja byłam taka przywiązana do tamtej wioski starej, do tego starego wyglądu, ale nie jest źle, jak na to, jak te, to, to, to unowocze-, no, unowocześnia wszystko. Jedyne, co tak widzę, to ci ludzie nowi tak trochę nie pasują do tego klimatu. W sensie spoko, ale to są jakby nowe postacie, które bardziej mi się kojarzą z Dundun, z Mistfall, bo tam jest sporo takich postaci, a nie z wioską świąteczną. I ich jest tu naprawdę sporo. Moim zdaniem wystarczyłyby tylko te elfy i gdyby były same elfy na przykład, to by było spoko, bo no mówię, że ci ludzie nie kojarzą mi się z wioską, tylko z Mistfall bardziej, bo tam właśnie jest ich dużo.
No ale dobra. Nieważne. <laughs> Ojejku, ale piękny kociołek się pali. Masakra, ale piękny, ale fajny. Nie wiem czemu mnie to zachwyca, ale bardzo fajny klimat. Szkoda tylko, że śnieg wokół nie stopniał tutaj, w sensie tutaj wokół, że wokół tego dzbanka <laughs> palącego się tutaj nam stopniało. Okej. Okay. Lecimy sobie pooglądać, tak wiecie, całą wioskę. Coś czuję, że ten odcinek będzie długi, bo <laughs> zanim ja się nacieszę tą wioską, to trochę minie. Pierwszy prezent. Czapka podmuch czego? Śniegu. Okej. Pierwszy prezencior. I sto pięćdziesiąt czego to jest? sto pięćdziesiąt P D. Ojejku, dla postaci. Masakra, dziękuję. <laughs> Świetnie, że nam tak tacy hojni są. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłam, ale wbiłam dwudziesty poziom niedawno, <laughs> więc się bardzo cieszę, że ten dwudziesty poziom wbiłam, bo bardzo długo na to czekam i w sumie dosyć dużo mi tutaj też mam tych punktów teraz. A ja w ogóle zadań nie robiłam po tym, jak tylko to wbiłam, więc dziwne, że jest tak dużo, ale dobra. Zobaczymy sobie tutaj jakieś y, sklepy, bo z tego co wiem, to jest chyba gdzieś jakiś nowy zestaw, tylko nie wiem gdzie. <laughs> Tutaj są stare, no spoko są koszulki, chociaż sukienki na zimę, no nie wiem, nie powiedziałabym, ale dobra, <laughs> jak ktoś chce, to okej, nie czepiam się. O, mamy te nowe rzeczy, zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. Fajna, to jest taka kamizelka, jak widzę tutaj, taka ala kurteczka i jest w sumie bardzo fajne, taka na zimę idealnie. Tutaj są stare. O, nie stać mnie, tak? <laughs> Nie stać mnie, dobra, bo się tak wykupiłam ostatnio. E, fajne spodnie są, te w krateczkę bardzo mi się podobają. E, czapka, toczek taki zwykły, rękawice. O, rękawice są fajne, będę musiała sobie jeszcze rękawice zmienić. Jakieś sobie kupię takie, wiecie, takie świąteczne, jednopalcowe. Chociaż chyba mam takie, więc nie wiem, czy będę kupować. Najpierw zobaczę w tym, w szafie, czy mam. To jest kantarek, okej, okej. Okay. No fajne, fajne, fajne te nowe rzeczy, chociaż na razie ich nie będę kupować, bo wiecie, na razie mam outfit jakiś tam, jakiś tam byle jaki, ale mam. Dobra, tutaj mamy sweterki. <laughs> Sweterki fajne bardzo są. Tutaj chyba jednego stąd jakiegoś kupowałam. Albo nie stąd. O, te chyba kupowałam. Któregoś z tych. Albo sprzedałam, nie wiem, chyba nie. W ogóle zobaczcie, tutaj jest sweterek z napisem G E D, a tutaj z D C, czyli Darkcore Bravo S S O. <laughs> Brawo, naprawdę świetne sweterki z nadrukiem Darkcore. Firmie, która szkodzi Jorvik. <laughs> Myślę, że każdy by takie chciał. <laughs> Dobra, tutaj mamy stare. O, świeczki na głowie palące się, fajne. Ale nie będę kupować świeczek palących się na głowie. Dobra, więc zobaczymy sobie dalej. Tutaj chyba jest... Nie, to nie tutaj. Tutaj może będą te nowe konie. Tutaj jest jakieś lodowisko. Fajne pingwinki. O wow, jejku, ale słodziaki. To są te pingwinki, co były na takim wyścigu. Takim na rzece zamarzniętej. Tutaj widzę, że mamy jakoś sporo miejsca. Ale fajnie, jak ja uwielbiam tak po śniegu jeździć. Jedyne, co żałuję, to trochę, że ten, w sensie, ten asfalt ładnie wygląda, ale jednak trochę mi nie pasuje do klimatu tej wioski. Fajnie by było, gdyby tutaj całe było w śniegu, ale nie będę narzekać, bo, bo i tak jest fajnie. I tak mało zmienili, jak na właśnie zespół Star Stable, więc i tak jest git, i tak jest spoko, progres, mało zmienili. Tylko chyba ścieżki asfaltowe i dodali te domy na odludziu. Więc naprawdę, naprawdę wielki progres Star Stable robi w tym nie, nieunowocz-, nieunowocześnianiu. Tutaj fajnie się grzeje coś tam. Tutaj pingwinki, jejku, ale one są słodkie. Też można było chyba grać na tych pingwinach kiedyś. No bardzo mi się podoba, nie wiem jak to ująć, nie wiem jak to ująć, żeby określić to, jak mi się podoba. Naprawdę strasznie uwielbiam tą wioskę i dajcie znać, czy wy też ją tak uwielbiacie i czy też na nią czekaliście, bo jestem ciekawa, czy to tylko ja jestem taka wiosko kochająca, <laughs> czy, czy, czy nie. Mm, tutaj jest jakiś wybieg śnieżny, bo widzę, mamy te literki. No fajnie, chociaż trochę mi nie pasuje ten wybieg do tej wioski świątecznej, bo raczej wioska świąteczna kojarzyła mi się z taką tajemniczością i tak dalej, a nie bardziej właśnie z takimi rzeczami. No ale cóż. Zastanawiam się, czy coś jeszcze tutaj zmienili, żeby tam, wiecie, pokazać wam. Dobrze, że nie robią tych, o te koziołki. Właśnie mi się przypomniało, jak dwa lata temu bodajże, bo rok temu chyba tego nie było, że trzeba było je zbierać. Ja miałam z tym taki koszmarny problem, że nie umiałam za nic tego zebrać. Więc bardzo się cieszę, że teraz tego nie dodali. Chociaż w sumie nie trzeba było tego robić, no ale jednak tak trochę słabo mi szło.
Tak trochę bardzo szło, słabo mi szło. Okej, tutaj co, co ty tu sprzedajesz? Zwierzaki. No fajnie, chociaż szkoda, że nie są to jakieś e, świąteczne e, zwierzaki. To znaczy mam na myśli, że jakieś tam pingwinki e, i tak dalej, bo pieski i kotki, no to wiecie, nie za bardzo mi się ze świętami kojarzą. Mimo że je bardzo lubię, ale wiecie, tak tam są pingwiny, to mogliby... O, tutaj stoją pingwiny, stoją sowy śnieżne, więc obok niej stoi sowa śnieżna, więc w sumie mogłaby też sprzedawać takie bardziej zimowe zwierzęta. No dobra, i fajnie by było, gdyby to elf sprzedawał. <laughs> Ale tak też jest fajnie, bo w tamtym roku były tylko i wyłącznie e, elfy. Czy tam te takie zwierzaki, o tam, tam te co tu stoją. I one też dawały taki klimat tej wiosce. Też nie wiem, czy teraz latają, ale były takie zepsute sanie. Takie latają, latały, spadały, latające sanie. To też było fajne, też dawało właśnie temu klimat. Ale fajna zorza polarna jest. W ogóle, patrzcie, wwalili tutaj trenerkę dla koni. <laughs> Skąd trenerkę dla koni w zimowej wiosce? Wow. Brawo. No, ale nie będę się czepiać, bo wiecie, to tak nie pasuje takie czepianie się <laughs> wszystkiego. Tutaj jest koń. Ja chyba go kupowałam z tego, co pamiętam. Chyba tak. Mm, fe-, fancy? Okej, lepiej, żebym ja tego nie czytała. Ale dziwne, że ten koń kosztuje tak jakoś pięćset, sześćset prawie, a ten prawie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. To jest taka duża różnica cenowa. I to jest takie dosyć dziwne, <laughs> ale nieważne. A ten jest pośrodku e, drogości osiemset pięćdziesiąt Star Coins. Chyba kupowałam na pewno tego i tego niebieskiego, ale czy kupowałam tego jelonka, to nie wiem. Nie przypominam sobie, na co on się zmienia. A, no ten jelonek jest spoko, mi się nawet podoba. Ale mnie nie stać niestety i długo nie będzie mnie na niego stać, więc raczej go nie kupię. Jeszcze tutaj to jest chyba ten domek Mikołaja, co był. Co to jest? E, opowiedzieć o symbolach gorących pozdrowień. Nie, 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 nie. Później. Tutaj są gorące pozdrowienia. Ciekawe, jak to się zbiera, te gorące pozdrowienia.
dwadzieścia pięć. Ee, i co tu można w ogóle? O, za osiemdziesiąt pingwin, ale fajnie. Pingwina bym sobie wzięła, <laughs> nie ukrywam. Później się dowiem, jak te pozdrowienia się zdobywa, już nie będę na odcinku przedłużać. Ale ładny domek jest ten. Tak tutaj ma bardzo fajny wieniec. <laughs> Bardzo fajnie, że dodali tą wioskę. W sensie, ja już wątpiłam, że oni dodadzą tą wioskę, bo oni tyle świąt usuwają, że Wielkanoc usunęli, Prima Aprilis usunęli, to wiecie, tak, a, tak słabo. No więc się bałam już, że to usuną, ale wioska wygląda naprawdę przyzwoicie, mi się bardzo podoba. Dajcie znać, czy wam też. <laughs> O, tutaj mam szafa, szafa moja. Moja szafa, muszę sprawdzić, czy mam te rękawice. O właśnie, o to mi chodziło. No i już wyglądamy totalnie zimowo, co, to znaczy, <laughs> nie, nie zimowo, ale, ale jakoś tam wyglądamy, na pewno nie, nie, nie zimowo. Także ja całkiem też ubrałam się w sweterek i dłuższe spodnie i takie butki świąteczne, bo wiem, że no po prostu wcześniej byłam w krótkich spodenkach i krótkim rękawku, więc tak trochę mi nie pasowało na odcinek, tak zimowy odcinek, tak być ubraną. No ale więc się tak trochę ubrałam, tak jak w tamtym roku, mi się bardzo podoba. No dobra, kochani, myślę, że już nie będę tutaj, nie ma co przedłużać. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Oczywiście, ojejku, jelonek. <laughs> O, ale fajny, wow. Ciekawe, czy będzie można jeździć na tych zwierzakach. Tam było kiedyś jeżdżenie na nich, to też było słodkie. Także dajcie znać w komentarzu, czy wam się wioska podoba, jak ją oceniacie. Jeżeli oczywiście odcineczek wam się spodobał, to pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i oczywiście miłych komentarzach, ponieważ jest to strasznie motywujące. A ja dziękuję wam za oglądanie, do zobaczonka, do następnego i pa pa!